Siemaneczko, z tej strony. Nie! Dobra, dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta. Jesteśmy oczywiście w Netherze. I co dziwne, zgubiłem się, przełączę na inny świat. Za chwilę wracam. Dobra, może ten będzie lepszy. A to co do licha, serio. Gorzej się nie można by... Serio, gorzej nie było, można było trafić. No cóż, spadaj. Wypad. Wypad z barku, Jarku. Nie, co my tu mamy? Ej, chwila. Gdzie ja mam dom? Dawno w ten świat nie grałem. Ciekawego, czy jak wezmę to i tu, ej, to działa. To dzisiaj zrobimy se pole. O, tutaj odrasta. Nie mogę dopuścić. Więc pora na nasionka. Takie choćby. O nie. Co się stało? Nie lubię reklam. A kto lubi reklamy, co? Tylko ci, no, niektóre są spoko. Chwila. Dobra, tak.
O nie, nie wiem, co to było, ale dobra, zróbmy tu może. A dam tego. O nie, serio. Zawsze muszę wszystko brać se. Jeszcze je. Jeszcze. No dobra, przesadziłem. I teraz w górę. W tą. Okej. To pora na kabum wody. I czekamy, aż to zakwitnie. O, widać już. Tak się, widzowie, robi ogródek. A zabezpieczę to blokami specjalnymi. Najlepiej dwa razy zabezpieczyć. No wiecie. Bo popatrzcie, na przykład zły ruch. Weźcie kolejne reklamy. Nie wiem, czy to to, co ja. Nie, coś innego. Ok. Jakby tu się wydostać? Chwila. Mam pomysł.
Okej, teraz będzie kiepsko, bo muszę tu pożyczyć dirta, dirt, fuj, dla nubów. Ej, chwila, co? Okej, teraz to, to, to. Okej. Więc tak, wziąłem to, popatrzcie, możemy zrobić tak. Ogródek mamy już gotowy. Wszystko. Takie myślimy sobie. Chcę większy ogródek. I kładziemy tu warstwa po warstwie. Okej. Tutaj się da. Okej, to jak woda tu doleci, to będzie git. Wszystko. A dziwne, że w tym miejscu jeszcze nie doleci. Cóż, może tak powoli. Ale dla pewności nie będę. Żeby nie wyszło na coś niefajnego. Ej, serio? Może nie się zapnąłem, ale może być tak, że miałem ten włączone latanie, nie? To jak tu nie mogło nie wejść. Dobra. Coś tu się... Dobra, gites. Teraz ciach, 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 ciach. I chwila, czy ja dobrze to tak. Okej, to teraz w górę. Leci. A i jest jedna zasada. Nigdy nie właźcie w miejsce, którym zalaliście do podlania. Bo możecie tam utknąć tak czy siak. Lepiej zatkać.
Stawić. A w sumie i tak zapamiętam. To po co? A i tu wielgaśny zbiornik. I zatkać. Dopiero. Okej, brakuje już tylko tutaj. Co by tu zrobić? Może zrobimy farmę. To co by tu wziąć? Nie, to jest chicken. Ciach, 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 ciach. Okej, mamy no. Może jakieś inne. Co my tu mamy? Szkielet? Nie. No co to silverfish? Nie. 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 Villager? Nie. Chicken? Nie. O, cow. Krowka. O, krów. Jeszcze świnie. Które to? Pigman. Pig. Okej, świnki. Idźcie sobie, świnki. Bądźcie wolne. I nasza farma jest gotowa. Idźcie. Tutaj w tym Minecrafcie, no cóż, nie jest to oryginalne, ale w tym Minecrafcie jest prawie tak samo jak w tamtym, ale wracając. Niech wam przyjdzie łowca jakiś, nie? No ciach i trafi waszą krowę, nie? Potem ją zje, nie? A jednak jednego nie rozumiem. Piszcie w komentarzu, do czego służy to? Co się z tym robi, dobra? Dajcie znać w komentarzu. I żegnajcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.